Plan X jest taki. Sprzedany bitcoin spot przy linii oporu i tutaj ABC tradera się kłania, jeżeli ktoś nie wie, o czym mówię, linia wsparcia, linia oporu, a następnie przy tik-taku, przy sygnale z powrotem odkupywanie wszystkiego stopniowo. Taki jest plan X, napisałem to 1 sierpnia. A więc sprzedany bitcoin przy linii oporu 69 805, wszystko sprzedane w taki sposób na Bybicie, a następnie stopniowo odkupywane wszystko, a przy sygnale tik-tak longujemy to, co odkupiłem. Teraz jesteśmy właściwie w fazie, gdy longuję wszystko, co odkupiłem. Odkupywanie było tutaj, widzicie, 64 była cena mojego odkupywania bitcoina, potem następne ceny były tutaj 59. Ostatnio blisko, coraz bliżej tutaj napisałem, a więc, że zbliżamy się ku tak zwanemu uklepywaniu dołka, a następnie longowanie wszystkiego. A więc zaczynam część drugą planu X, a więc longuję wszystko. I tutaj zacząłem longować bitcoina przy 54 250. Oczywiście można było niżej, bitcoin był dużo niżej niż 54, można było niżej, ale według moich zasad, według tego wszystkiego, co ja robię, to nie otwieram pozycji od tak na czuja, tylko po prostu muszę mieć swoją grupę danych, wskaźników, które pokazują mi, że ok, możesz otworzyć pozycję. I tak longuję, tak jak mówiłem, wszystko, co jest. Longuję Bitcoina, longuję XRP, longuję Ethereum. I najważniejsze, co jest w tym wszystkim, jakby sedno tego wszystkiego, jeżeli mówimy o świecie krypto, to jest nie otwieramy pozycji, kiedy akurat my mamy na to czas. Bardzo często o tym powtarzam. Tylko wtedy, kiedy jest czas na otworzenie pozycji. Błędem, największym błędem każdego, kto zaczyna swoją przygodę z tradingiem i z krypto, jest to, że wydaje mu się, że on ma teraz czas, więc pociągnie za tak zwany cyngiel w tej chwili i odpali pozycję, odpali kupowanie. Jeszcze kupowanie pół biedy, bo spot, czyli zwyczajne kupienie czegoś, no to tutaj nie ma, że tak powiem, wielkiego ryzyka. Coś się wahnie w dół, coś się wahnie w górę, ale nie ma ryzyka totalnej utraty pieniędzy. Jeżeli chodzi o trading, to już trzeba, że tak powiem, naprawdę przemyśleć swoją decyzję i wypracować sobie swoją cierpliwość. Więc zarówno z Ethereum, tak samo jak z Bitcoinem, i tutaj jeżeli chodzi o fajny tweet napisał Mike i ja tutaj oczywiście pół żartem, pół serio, ale odpowiedziałem Mike'owi. Czy to już ten moment, kiedy influ zaczynają pisać o tym, że spadek idealnie przewidzieli, kupili na dołku i taki był plan? Czy dopiero jak Bitcoin uklepie następne 60? No, z mojej perspektywy, panie Mike, tak, to jest ten moment, wszystko przewidziałem. Sprzedałem na górce, kupiłem na dołku. <laughs> I oczywiście pół żartem, odpowiadając, że wszystko przewidziałem, ale pół serio, bo właściwie tak zrobiłem. Tak zrobiłem, co tutaj na bieżąco Wam jakby próbuję pokazać oraz tok myślenia, w jaki sposób to rozgrywałem. Tutaj akurat Ethereum. Ethereum również tutaj sprzedałem, tutaj odkupiłem, tutaj znowu sprzedałem i pięknie, równy 1000 poniżej ceny sprzedaży odkupiłem swoje Ethereum. Sprzedawanie, kupowanie na Bybicie spot jest właściwie w tym miejscu, a więc idziecie do trade, spot trading i macie zwyczajnie tutaj kupno, sprzedaż, kupno, sprzedaż, cokolwiek chcecie. Teraz plan X. Jeszcze jedną rzecz, którą chciałem powiedzieć dla tych wszystkich, co tradują ze mną. Kiedy longuję, teraz tutaj wrzuciłem ostatnio XRP, czekajcie, teraz jestem na XRP. Kiedy longuję na przykład, to longuję na inverse perpetuals, a więc traduję krypto i zarabiam krypto. A więc polega to na tym, że nie używam USDT, tak jak tutaj, USDT Perpetuals, a więc traduję krypto używając USDT i zarabiam USDT. To jest bardzo fajne do shortowania, ponieważ krypto leci w dół, ty zarabiasz USDT, masz więcej USDT, a więc możesz więcej krypto odkupić, kiedy jest w dole, ale kiedy longuję, to ja lubię longować właściwie inverse perpetuals, a więc używam bitcoina do longowania, czy Ethereum, czy XRP, jak w tym przypadku. Bitcoina zresztą też longuję, jak Tutaj możecie zobaczyć. A więc używam bitcoina do longowania i zarabiam w bitcoinach. Wtedy bitcoin idzie w górę. Ja moje zarobione bitcoiny tutaj powiedzmy w tym samym czasie te zarobione bitcoiny również idą w górę, a więc tak jakby podwójny zarobek jest podczas tego longowania. No przykładowo tutaj też już, jak widzieliście, tutaj właściwie wrzuciłem tweeta przy otwarciu pozycji, a więc zaczynam część drugą planu X, 5 sierpnia, tu wrzuciłem tweeta w momencie, kiedy otworzyłem tą pozycję. W tej chwili jesteśmy 20% na plusie na tej pozycji. I jak widzicie, stara zasada X grosza to jest stop loss na zielono. To jest ten stop loss na zielono, jakby ktoś nie wiedział. Zobaczcie, tutaj stop loss na zielono. A więc stop loss jest na 55,058. Nie wiem, jak to gościu obliczył, ale tak obliczył. Właściwie postawił go tak, bo tak. Ten stop loss można sobie tutaj ładnie, że tak powiem, ręcznie nawet przesuwać do góry, na dół, na przykład w tej chwili 55,200. Już przesunięty stop loss w tym miejscu. Więc tak to wygląda. I teraz pozycja 20% parę na plusie, stop loss na zielono, mniej więcej plus minus na, zwykle lubię go ustawiać w okolicach 10% zysku i jest bezpiecznie. Najcięższą pozycją, którą jeszcze nie wyskoczyła tak, jakbym chciał do góry, jest Ethereum. Ethereum ma tutaj jakieś, że tak powiem, zawsze opóźnione działanie i tak ciężej. Jak w końcu wyskoczy, to wyskoczy, ale tak się zbiera do tego. Ale również wejście w pozycję jest tutaj. Jestem tutaj na plusie na tej pozycji i wypadałoby gdzieś tutaj zacząć już myśleć o stop lossie na zielono, aczkolwiek jeszcze zaczekam. Może jeszcze tutaj będę dokładał do tej pozycji. Także tak to wygląda. Tak wygląda plan X u X grosza. A więc dokładnie w taki sposób. W ogóle tutaj czytam komentarze i tutaj Sweet Dream napisał, że wszedł w shorta na górce przy 70. Wtedy tutaj przy tym filmie właśnie o tym coś mówiłem. I tutaj mówiłem o tym, że i akurat taki film, że czekanie jest ważne, więc posłuchałem i poczekam. <clears throat> I pod spodem piszę, że opłacało się. Mam nadzieję, że poczekałeś dłużej niż jeden dzień i że naprawdę ci się to opłacało, bo tak, to był również tutaj przyszortowanie przy tej linii oporu miało również duży sens. Ja z punktu widzenia swojego i takiego podejścia bezpiecznego do tematu po prostu zwyczajnie machnąłem spot, sprzedaż Ethereum spotowo tutaj przy 3 coś tam było, nie pamiętam dokładnie.
I sprzedaż bitka również. Bitcoina mi się udało akurat idealnie tutaj. Wiele osób się pyta, tak wiecie, znowu, to jest takie, odpowiedź moja jest taka niejednoznaczna, ale powiem, wiele osób się pyta, ok, czy czujesz się bezpieczny, trzymając bitcoina na giełdzie? Mówię tutaj o giełdzie Bybit. I teraz tak, zdarzały się historie i to wielu osobom, nawet MM Crypto ostatnio gdzieś tam miał taką sytuację, że giełda wstrzymała mu wypłaty jego środków i zażądała czegoś tam. A więc zdarzają się historie z giełdami, że coś chcą, że wstrzymują wypłaty, że chcą od ciebie jakąś dodatkową weryfikację i tak dalej. Ale ogólnie zdarzały się też historie, że giełdy kompletnie padły. Zresztą słynny Mt. Gox i od tego momentu, kiedy ta pierwsza giełda padła i zabrała swoje krypto użytkowników razem ze swoim upadkiem, tak do dzisiaj ludzie czekają i czekali na to, aby te krypto zostało im zwrócone. W tamtym momencie to był tylko bitcoin, więc tylko tego bitcoina, żeby został im zwrócony. Tam teraz część zostaje zwracana. Ale mieliśmy też upadki giełd, które upadły i zniknęły z środkami użytkowników. Zwykle są to giełdy takie a la bucket shops, jak to by to można było nazwać. Nie tyle giełdy, co bardziej tacy brokerzy, dealerzy. Więc jeżeli chodzi o małe giełdy, o takie nieznane giełdy, o takie niszowe giełdy, które kuszą różnymi rodzaju takimi, wiecie, że handlują różnymi najróżniejszymi altami, że to już jest takie bardziej, że tak powiedział, ryzykowne, więc tam jakichś specjalnie olbrzymich środków bym nie trzymał. Ale na przykład jeżeli chodzi o giełdę Bybit, to tutaj akurat nie tyle, że numer jeden jestem zweryfikowany, ale numer dwa, no tutaj mam, powiedziałbym, sporo na tej giełdzie, sporo, ale znowu z takim zamysłem, że gdyby coś się wydarzyło, to nie jest to tak, żebym powiedział, że zabrali mi, nie wiem, środki mojego życia albo coś w tym stylu. Więc to jest tak. Giełda to nie są twoje krypto. Nie są w twoim posiadaniu. Aby je dostać z powrotem, ciągle musimy się napisać do giełdy, czyli zrobić tak zwaną wypłatę i poprosić ich, odeślijcie mi moje krypto i oni odsyłają. Na tej zasadzie to działa, ale nie są bezpośrednio w twoim posiadaniu. I tutaj mówię to z tego powodu, że tutaj taki komentarz dostałem od zaczepny od kolegi, że śmieszne jest to, że przez lata miałeś narrację, że krypto jest antyrządowe, a teraz rewolucja już niekoniecznie. Wow. Krypto jest antyrządowe w tym sensie, że numer jeden z mojej perspektywy oczywiście, jeżeli ktoś się z tym nie zgadza, jego sprawa, może ma prawo i jeżeli mu z tym dobrze, to i mu się to sprawdza, to też jest ok. Mi się sprawdza w ten sposób, że od wiek wieków, jak patrząc na historię, to pieniądzem było złoto. I to było antyrządowe. Na przykład jak oglądacie różne seriale, na przykład, nie wiem, Wikingów, teraz bardzo popularny serial i tak dalej, to co? Napadali na Anglię, rabowali złoto, czy też w drugą stronę Anglia gdzieś tam napadała, rabowała złoto. Po prostu złoto było takim pieniądzem świata i nie było lokalnej waluty. W momencie, kiedy pojawiły się lokalne waluty, no to już, wiecie, to już jest zupełnie inna historia się stworzyła. To już był emitent tej waluty, czyli ktoś, kto tworzy tą walutę dosłownie z powietrza. I tak mamy teraz, wiecie, jak między innymi te spadki, to wszystko to było, że tak powiem, spowodowane między innymi tym, że poszły jakieś tam info w eter o właśnie znowu do druku, bla, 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 chociaż wydawałoby się, że powinno to w drugą stronę ruszyć, ale to jest jakby, pamiętajmy, że to jest takie, zawsze w dwie strony to działa, że najpierw pierwsza reakcja jest panika, druga reakcja jest zdanie sobie sprawy, co się dzieje i wtedy jest dopiero sensowne działanie ludzi. Tak działa tłum. Ale wracając do tego złota, a więc pieniądzem świata zawsze było historycznie złoto. Do tego krótkiego momentu, kiedy nagle pojawiają się te wszystkie takie waluty rządowe. Aż wracamy teraz do momentu, kiedy nagle jest bitcoin i znowu mamy uniwersalną, ponad granicami, uniwersalny ponad granicami aktywo, uniwersalne ponad granicami aktywo, które coś działa na zasadzie złota, ala cyfrowego. I taka narracja, i czy co teraz rewolucja niekoniecznie? No nie, no jest rewolucja.
Nikt nie musi wiedzieć, co masz, ile masz, gdzie masz. Nikt nie musi wiedzieć, że z tym podróżujesz. Jest naprawdę coś niesamowitego, jeżeli chodzi o możliwości tego. Możesz płacić, przesyłać, możesz... To jest cała taka, wiecie, to jest tak cały materiał dla początkujących. Dlaczego? I teraz pierwszą rzeczą, co od razu usłyszymy od kogoś, kto się dopiero o tym dowiaduje, to jest okej, ale to jest, ale te wahania cenowe to jest przecież nie do udźwignięcia. Z punktu widzenia kogoś, kto już jest w świecie krypto dłużej, to ja bym powiedział wręcz odwrotnie. Weterani krypto wahania cenowe nie tyle nie uważają za wadę, a wręcz za zaletę świata krypto. To jest właśnie to, co pozwala ci pomnożyć swoje krypto o tyle, o ile chcesz. Tutaj na przykład, jeżeli chodzi o Ethereum, no to dosłownie, tak jak napisałem, 50% więcej Ethereum w tej chwili mam na Bybicie niż miałem jeszcze przed tym wielkim dipem. I to bez ryzyka dźwigni. I tu używając akurat jednodniowego wykresu i tak jak mówiłem tutaj jednodniowy wykres MACD, czyli mój tick, ema cross, czyli mój tak, używając tych dwóch wskaźników próbowałem i spotowo, to są spotowe moje ruchy, spotowo pomnożyłem swoje Ethereum. 50% więcej. Czyli krótko mówiąc, jeżeli ktoś miał jedno Ethereum, to ma 1,5. Jeżeli ktoś by miał dwa Ethereum, to ma 3. No, niesamowite. To nie jest coś, co wiecie, co można uważać za wadę. To jest definitywnie zaleta świata krypto. I aby to właściwie przerobić w głowie i aby to sobie uzmysłowić i aby z tego korzystać, definitywnie potrzebujemy chwilę czasu i podstawową zasadę dosłownie wyryć sobie na swoim twardym dysku. Nie otwieramy pozycji, kiedy akurat my mamy na to czas, tylko wtedy, kiedy jest czas na otworzenie pozycji. I nieważne, czy to mówimy o tradowaniu, longowaniu, shortowaniu, czy o zwyczajnym spot kupie, spot kupowaniu, spot sprzedawaniu lub odwrotnie. Spot sprzedawaniu i spot odkupowaniu.
Kiedyś dawno temu napisałem, że to będzie grzech nie wykorzystać tak pięknej bessy. To było, jak Bitcoin i Ethereum szorowały tam dno przez długi, długi czas. No i oczywiście to był grzech dla tych wszystkich, co nie wykorzystali. I teraz tak samo mówię, to byłby grzech nie wykorzystać takiego ruchu, takich wahań cenowych. Więc jeżeli, wracając tutaj do kolegi i mówienie o tym krypto jeszcze i o tym antyrządowym i w jaki sposób to działa, czy ważne, czy nieważne i do czego się przydaje, lub nawet do użyteczności, wiecie, to użyteczność na przykład, bardzo częste słowo, użyteczność. O, powiem wam tak, jeżeli nie możemy znaleźć użyteczności w niczym innym, jeżeli chodzi o krypto, to w jednym możemy naprawdę znaleźć użyteczność. Można konkretnie pomnożyć swoje środki. Jeżeli tą użyteczność opanujemy, jeżeli chodzi o świat krypto, no to powiem wam, to może być całkiem ciekawy sposób na odnajdywanie się w świecie krypto. Okej, co teraz? Czekamy, czekamy, co się wydarzy. A więc mamy tutaj, tutaj będę chciał ustawić gdzieś stop lossa na Ethereum, stop lossa na Bitcoinie mam ustawionego i stop lossa na jeszcze stop lossa na Bitcoinie mam ustawionego, jeszcze stop loss by się przydał na XRP, no i tyle. I to jest następna zasada. Jeżeli jest stop loss na zielono, co znaczy stop loss na zielono? To znaczy zwykle stop loss ustawia się lub wszystkie, że tak powiem, regułki tradingu mówią o tym, że otwierasz pozycję i ustawiasz stop loss gdzieś tutaj, stop loss, czyli zatrzymujemy straty poniżej ceny wejścia, więc jak zaczyna spadać niżej, to ty sprzedajesz i tak dalej. W świecie krypto zauważyłem, że jest taka możliwość, że tutaj przy odpowiednim wejściu i wahnięciu się w górę możemy ustawić stop lossa i powyżej ceny wejścia, a więc jeżeli zacznie spadać, to sprzeda nam tą pozycję z zyskiem, a nie ze stratą. Ustawianie go zbyt szybko może spowodować to, właśnie jak tutaj widzimy na przykład, że wchodzimy w pozycję, jest tutaj dobrze, jakbyśmy tutaj ustawili gdzieś stop lossa, to by nam od razu tutaj zlikwidowała tego stop lossa. A więc odczekanie, i znowu tutaj wracając do kolegi, odczekanie i cierpliwe przekonanie do tego, że postępujemy tak, jak zgodnie z naszymi zasadami i mamy to wszystko zaplanowane, pozwala nam to, aby później zrobić to w czasie i miejscu, które jest dla nas najkorzystniejsze. Tyle na dziś, panowie i panie.
Nie. Wahania cenowe to jest zaleta świata krypto, a nie wada. Jak to sobie w ten sposób o 180 stopni odwrócimy rozumowanie tego, to naprawdę <clears throat> może być to przełomowe dla tego wszystkiego, po co tutaj jesteśmy i co tutaj robimy. A jak zwykle jesteśmy tutaj tylko i dla technologii. Pieniądze się nie liczą, to jasna sprawa, to już jest wiadome wszem i wobec. Na razie trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.